Hurra! Gazu, gazu!
Jejku, zasuwamy tak szybko, że oblecimy cały świat.
Oto krzywa wieża w Pizie.
A to znaczy, że lecimy nad Włochami.
Świat!
Świat! <laughs> Oto Hagia Sofia.
A to znaczy, że lecimy nad Istambułem.
Jej! Oto Mount Everest.
A to znaczy, że lecimy nad Nepalem.
Tak, ale znaczy także, że musimy lecieć dużo wyżej, żeby nie zahaczyć o górę.
O! Leosiu, wymyśl coś! Niech rakieta leci wyżej!
Nie wiem, który guzik nacisnąć. Posłuchajmy uważnie. Posłuchajmy, który guzik ma wyższy ton. Niebieski czy czerwony? Niebieski czy czerwony? Który ma wysoki ton? Niebieski, właśnie! Niebieski guzik ma wysoki ton. Rakieta leci wyżej!
Ale musimy lecieć jeszcze wyżej. A!
Który guzik ma wyższy ton? Żółty czy zielony? Zielony, właśnie! To wysoki ton. Lecimy w górę!
O!
Śmigamy!
Ale fajnie!